Piotr Urbaniak, witam Państwa. Zapraszam na rozmowę z panią Wandą Kolińską, dyrektorem Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Pile. Witam serdecznie.
Witam pana.
A rozmawiać będziemy, drodzy Państwo, no nie chcę powiedzieć tylko i wyłącznie o powstałym, zawiązanym partnerstwie lokalnym, ale w zasadzie będziemy się obracać podczas tej rozmowy wokół standardów w pomocy, jakie dzisiaj w XXI wieku, no chciałoby się powiedzieć, pani dyrektor, chyba już obowiązują, bo te działania, które podejmuje Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej jako lider tego partnerstwa lokalnego, czy inne instytucje, to dzisiaj nie wygląda już tak, jak choćby jeszcze kilka czy kilkanaście lat temu.
Pomiędzy sposobem pracy ośrodków pomocy społecznej 20 czy 30 lat temu, a teraz jest po prostu przepaść. W pewnym sensie kiedyś wydawało się, że jest łatwiej, dlatego że no, podobno gospodarka i system miał różne problemy rozwiązać jakby sam z siebie. Natomiast w tej chwili żyjemy dynamicznie, jest dużo możliwości więcej, ale też i sporo zagrożeń. W związku z tym te wszystkie kwestie pomagania ludziom się bardziej skomplikowały. To jest po pierwsze, a po drugie jednak patrzy się inaczej na potrzeby ludzkie, bardziej kompleksowo niż kiedyś to było. Natomiast jeśli chodzi o standaryzację, ustawa w niektórych zakresach pomocy społecznej określa standardy. Są standardy dla placówek opiekuńczo-wychowawczych, są standardy dla domów pomocy społecznej, co taki dom powinien zapewniać, w jaki sposób powinien być zorganizowany, jakie powinny być warunki lokalowe, kadrowe, profesjonalne. I jest wiele, i są także ogólne standardy, to można nazwać standardem, bo on musi być jednak w jakiś sposób mierzalny, dotyczący na przykład zatrudnienia pracowników socjalnych w ośrodkach pomocy społecznej. Ale też jest wiele kwestii, których jakiś dokument, chociażby rangi rozporządzenia, nie określa, jak one mają być wykonywane, ilu pracowników, jaki rodzaj interwencji, jakie metody i tak dalej. Natomiast od wielu lat, od kilku lat trwają prace. Liderem chyba w sprawdzaniu, opracowywaniu tych standardów można by nazwać Centrum Rozwoju Zasobów Ludzkich, który w porozumieniu na zlecenie ministerstwa wiem, że pracuje nad standaryzacją kilku zagadnień różnego typu jak gdyby zagadnień i kwestii, wokół których obraca się pomoc społeczna. My jesteśmy, one są nie tylko teoretycznie opracowywane, ale także są na terenie Polski w kilkunastu bądź kilkudziesięciu ośrodkach jednocześnie sprawdzane praktycznie.
Myśl jest taka, żeby to, co opracuje jakaś grupa ekspertów, przy udziale także organizacji pozarządowych, stowarzyszeń, ekspertów, sprawdzić w praktyce tak, aby przyszłe standardy były racjonalne, dostosowane do potrzeb lokalnych, żeby były takie, które by pomagały i w jakiś sposób wyrównywały poziom pracy, zapewniały odpowiednie szkolenie i przygotowanie kadr, a jednocześnie nie były przeregulowane. My uczestniczymy właśnie w takim w sprawdzaniu praktycznym jednej kwestii społecznej, jakim jest bezdomność.
No właśnie, a propos tej bezdomności, zjawiska, które no nie wiem, czy my możemy powiedzieć, że kiedyś nie występowało, bo pewnie występowało, tylko się o tym nie mówiło. Dzisiaj w zasadzie możemy chyba stwierdzić, że wielu z nas, mieszkańców nie tylko Piły, ale w ogóle Polski, pewnie jest przerażonych ilością bezdomnych, ilością osób, które zostają z różnych przyczyn bez dachu nad głową. W tej kwestii między innymi również pomagania takim osobom dotkniętym tym problemem, to partnerstwo lokalne, którego Państwo jesteście liderem jako Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, w tym partnerstwie biorą udział też Akcja Humanitarna Życie, oddział w Pile, Monar Markot i szereg innych instytucji. Dlaczego postanowiliście stworzyć takie lokalne partnerstwo? To jest zwarcie sił, żeby tym ludziom pomagać?
Właściwie tak, chociaż znaczy siły istnieją w społeczności i w postaci różnych instrumentów, różnych instytucji, które się zajmują pewnym zabezpieczaniem czy załatwianiem potrzeb społecznych i mają to w swoim zakresie, jak gdyby, we wszystkich problemach, nie tylko w przypadku bezdomności tak jest. I dobrze by było, i myśl jest taka, żeby współpracę w taki sposób zorganizować. Można ją oczywiście jej nie formalizować, ale można ją powiedzmy luźno sformalizować, żeby każdy w ramach swoich obowiązków wykonywał te zadania we współpracy, w porozumieniu, uzupełniając niejako działania innych, żebyśmy o sobie wiedzieli, żebyśmy znali adresatów, gdzie można pewne rozwiązania przyjąć i tworząc jakieś dokumenty planistyczne, strategiczne, jakieś koncepcje powiedzmy, żebyśmy to robili wspólnie, żebyśmy to robili w porozumieniu, tak żeby jak gdyby tworzyć pewną wartość dodaną w postaci jakiejś takiej synergii tych wszystkich działań. Bo jednak suma wszystkich działań pojedynczych osób, jeżeli one są rozproszone, może dawać mniejsze efekty niż jak gdyby współpraca na bieżąco wykonywana. I to nie tylko jeśli chodzi o bezdomność. Dla nas, my w tej chwili kończymy poniekąd w tym roku Praktyczne sprawdzenie projektu, który zaczęliśmy realizować na etapie planowania już w 2011 i już tu mieliśmy partnera. O dziwo, cały ten projekt i pomysł, i ten konkurs, do którego przystąpiliśmy, to także jest projekt partnerski na innym szczeblu niejako, dlatego że opracowali przedstawiciele stowarzyszeń różnych w Polsce wiodących, plus pewni eksperci wybrani do tego projektu, jak gdyby opisy pewnych sześciu tu w tym przypadku standardów, które mają kompleksowo ogarnąć kwestię bezdomności. I myśmy, przystępując do tego projektu, chcąc go sprawdzić w warunkach pilskich i niejako przy okazji skorzystać choćby merytorycznie na kontaktach z tego typu instytucjami, też musieli działać w partnerstwie. Naszym partnerem została Akcja Humanitarna Życie, która już wcześniej pewne społeczne zagadnienia próbowała rozwiązywać, choćby angażując się w pracę uliczną z dziećmi i w organizowanie ich wolnego czasu. I do takiego konkursu przystąpiliśmy. Udało nam się przejść z drugiego etapu do już zasadniczej fazy i dostaliśmy dzięki temu, my i akcja, określone fundusze, tak aby te zadeklarowane standardy opracowane sprawdzić w praktyce, przez cały okres sprawdzania zgłaszać uwagi i te pozytywne, i te krytyczne. To wszystko było skrupulatnie sprawdzane. Mieliśmy zrobioną profesjonalną diagnozę zagadnienia. Mamy także opracowaną już przy udziale partnerstwa, o którym będziemy mówić szczegółowiej, strategię, którą chcielibyśmy zaproponować do przemyślenia, w jaki sposób podchodzić do kwestii bezdomności, ale podchodzić kompleksowo i oczywiście długofalowo, bo żadne z tych działań nie da efektu od razu, z wyjątkiem działań doraźnych, ale te oczywiście są niezbędne, ale nie mogą być jedyne.
No tak, ale oczywiście działania doraźne, działania, które to są działania, które te wszystkie instytucje, organizacje, które weszły w skład partnerstwa, prowadzą na co dzień.
Mhm. Mhm.
No i nie po to, ja mam takie wrażenie przynajmniej, to partnerstwo lokalne zostało zawiązane, żeby nic się nie zmieniło, żeby działać tak jak do tej pory, tylko właśnie, żeby te działania chyba poszerzyć, prawda?
Tak, ale działania w tym przypadku, mówimy o bezdomnych, jak gdyby dzielą się na trzy grupy działań. Jest to ta strona prewencyjna, która ma przeciwdziałać powstawaniu zjawiska bezdomności. Więc to jest kwestia pilnowania, zwracania uwagi chociażby na narastające kwestie zadłużeń.
Żeby odpowiednio ludźmi pokierować, żeby stawiać na ich edukację, na ich aktywizację, wysyłać do specjalistów, którzy na przykład poradzą, w jaki sposób na tym etapie tego zadłużenia sobie z tym radzić, żeby nie doszło do takiej sytuacji pełnej desperacji, że już tyle zalegam, że właściwie po co mam dalej coś robić, skoro jest to kwota nie do zapłacenia. Czyli żeby jednak nie dopuszczać do sytuacji eksmisji, to jest kwestia prewencji, tak.
Czyli skoro i tak nie mam z czego zapłacić, to nieważne ile, bo i tak nie zapłacę.
Tak, żeby po prostu próbować wkraczać wcześniej, żeby doradzać osobom, które mają tego typu problemy, żeby wcześniej zgłaszały się z prośbą.
No ale to musicie mieć Państwo takie informacje, no bo przecież nikt nie jest wróżką, prawda?
Tak, to jest w partnerstwie. Rzecz polega na przykład na tym, że oczywiście chroniąc prywatność zainteresowanych osób, można to rozwiązać. Po pierwsze można tego człowiekowi wytłumaczyć, co może zrobić, gdzie może znaleźć określoną pomoc czy radę. Niektóre sprawy naprawdę da się do pewnego momentu załatwić, chociażby rozkładając to zadłużenie na raty, chociażby przy pomocy jakiejś jest szansa, powiedzmy, aktywizującej, jakieś przeszkolenie dodatkowe, przekwalifikowanie na pracę, która pozwoli z czasem to zadłużenie wyrównać. Są takie przypadki, że o tym, że jest możliwość ubiegania się o dodatek mieszkaniowy, niektóre rodziny do tej pory nie wiedzą. Czyli są pewne proste i oczywiste rzeczy, tylko trzeba się tak, informacja, informowanie, przekazywanie klientom, doradzanie im, w jaki sposób to zrobić.
Czyli kwestia również informacji.
My między innymi w ramach jednego ze standardów uruchomiliśmy, tu Akcja Humanitarna lideruje temu zadaniu, punkt informacyjny, gdzie można się spotkać z kimś, kto doradzi, w jaki sposób zabrać się za likwidację zadłużeń, gdzie można o jakieś prolongaty. Jest kwestia też i kredytów, które można bardzo łatwo w niektórych instytucjach finansowych wziąć, a których konsekwencji nie zawsze klient, który ten kredyt bierze, zdaje sobie sprawę z konsekwencji, jak wysokie są koszty tego kredytu, albo kolejnego kredytu na spłacenie poprzedniego, prawda? Czyli nam chodzi o to, że my wszyscy o sobie mamy wiedzieć. Myśmy w porozumieniu do pewnych rzeczy się zobowiązali i będziemy się nawzajem na bieżąco informować. W Pile u nas nie jest kwestia patrzenia po partnersku i wykorzystywania, jak gdyby współpraca taka głębsza, jakąś zupełnie nowością, dlatego że wobec bezdomnych chociażby już od kilku lat spotykaliśmy się z tymi kluczowymi partnerami po to, żeby się chociażby przygotować do okresu zimowego, żeby zabezpieczyć wszystkim dach nad głową ciepły, żeby nie doszło do tego, że na skutek niewiedzy albo jakiejś niechęci, albo jakiś, powiedzmy, no oczywiście przepisów, powiedzmy, czy jakichś norm, że na przykład w schronisku należy zachować trzeźwość, żeby z tego powodu komuś się nie stała krzywda. No i sądzę, że przez te wszystkie lata to się sprawdza, bo były, są i bardzo ścisła współpraca z ogrodami działkowymi, policją, Strażą Miejską. Także to my mieliśmy już z czym zacząć i mamy nadzieję, że posuniemy się jeszcze na jak gdyby inny poziom tej współpracy.
I te efekty będą rzeczywiście zadowalające. Pani dyrektor, to partnerstwo to jest projekt, myślę, dość świeży, bo umowa została podpisana w maju tego roku. Proszę powiedzieć, oprócz, bo mówi Pani tutaj i o akcji humanitarnej Życie, mówimy o Monarze Markocie, Polski Związek Działkowców, Spółdzielnie Mieszkaniowe itd., itd. Czy to jest partnerstwo zamknięte? Czy cały czas kto będzie chciał współuczestniczyć i pomóc w tym wielkim dziele niesienia pomocy, może przystąpić do partnerstwa?
Nie. W żadnym wypadku nie chcielibyśmy, aby to, że myśmy zawarli jakąś umowę, było odbierane jako zamknięta grupa, która zawiązała się i działa. Jest to po pierwsze umowa dość luźna. Myśmy nie chcieli tworzyć, choć w przepisach tych teoretycznych opracowaniach dotyczących działania partnerstw proponuje się różnego typu organizacyjne sprawy dużo bardziej skomplikowane. Myśmy nie chcieli, jak gdyby, żeby forma tego była zbyt kłopotliwa i uciążliwa dla kogokolwiek. I z założenia jest to sprawa otwarta. Ktoś może przystąpić do partnerstwa, ale też może z nami współpracować. Też nie chcemy narzucać tej formy.
A kto może przystąpić? Kto może przystąpić do partnerstwa?
Wszyscy ci, którzy mają, widzą ten problem, dostrzegają inne stowarzyszenia, bo w tej chwili mamy Akcję Humanitarną Życie jako to wiodące i Monar Markot, ale inne stowarzyszenia, przede wszystkim zarządcy budynków. Oni miewają różnego typu problemy i z zadłużeniami, i z pewnymi zachowaniami, jak gdyby mało akceptowanymi na terenie swoich osiedli, ale też są gospodarzami terenów, gdzie bezdomne osoby często znajdują sobie jakieś tymczasowe schronienia. To są klatki schodowe, wiaty śmietnikowe, jakieś...
To są wspomniane działki parę chwil temu, prawda?
To są oczywiście działki, tak, działki to jest olbrzymi obszar, mamy tych działek i w Pile, i na pograniczu z gminą Szydłowo. Bardzo duży obszar, na których budowano pewnego rodzaju budowle. Niekoniecznie one mają standard altanek. Jeżeli ktoś przebywa w murowanym domu na ogrodach działkowych z wodą, ogrzewaniem i tak dalej, jest to powiedzmy z punktu widzenia poprawności nie do końca w porządku, bo działki nie służą do mieszkania, ale nie zagraża mu żadne niebezpieczeństwo, ale są osoby, które na działkach szukają schronienia w altanach bez ogrzewania albo z jakąś prymitywną instalacją grzewczą, która nie dosyć, że może nie dogrzać, to jeszcze może przyczynić się do pożaru bądź zaczadzenia.
Także każdy, zarząd ogrodów zawsze z ośrodkiem współpracował. Myśmy się umawiali z nimi na wizyty. Oni też są źródłem wielu informacji. Po prostu informują, że na działce numer taki ktoś na przykład nie zamierza jesienią się przeprowadzić albo pojawił się ktoś nowy. Także te osoby, ale każdą spółdzielnię mieszkaniową, która zechce się jakoś kontaktować. Jeżeli nie chce przystąpić do sformalizowanego partnerstwa, nie musi. Natomiast współpraca jak najbardziej. Zapraszamy i bylibyśmy wdzięczni za takie sygnały.
Pani dyrektor, no niestety musimy też dotknąć jakby drugiej strony tej działalności, ponieważ każda forma działalności jakiejkolwiek, czy to instytucji samodzielnej, jaką jest Ośrodek Pomocy Społecznej, czy stowarzyszenia, czy też partnerstwo lokalne, no niesie za sobą jednak zawsze pewne koszty. Na tą działalność no, musicie mieć jakieś pieniądze. Skąd one się biorą?
Ten poprzedni rok, rok 2012 od marca i w tym roku mieliśmy komfortową sytuację, dlatego że uczestnicząc w konkursie, jeśli chodzi o sprawdzanie tych standardów, otrzymaliśmy dofinansowanie i to znaczne. To jest ponad 730 tysięcy na te półtora roku praktycznie, no trochę więcej niż półtora roku.
To tu mówi Pani o tym projekcie Razem Możemy Więcej?
I to są środki całkowicie zewnętrzne.
To o to chodzi?
Tak, tak, tak. I tutaj było dofinansowanie, przy czym projekt, my mówimy tu głównie skupiamy się na partnerstwie, ale może tak krótko powiem, że testujemy, sprawdzamy tam wszystkie 6 standardów. Czyli jest to street working, czyli praca na ulicy z bezdomnymi, na rzecz bezdomnych, praca socjalna, to jest mieszkalnictwo, edukacja i zatrudnienie, zdrowie, także no i partnerstwo lokalne. Także w ramach tych pieniędzy i tego sprawdzania też trzeba było pewną bazę przygotować, żeby zobaczyć, czy tak jak ktoś pomyślał ten standard, to rzeczywiście sprawdza się, co się z niego sprawdza, co nie. W związku z tym no, zainwestowaliśmy trochę tych pieniędzy w Pile. Po pierwsze w mieszkalnictwie powstało to mieszkanie wspierane, w którym w tej chwili zamieszkują dwie panie. Zostało ono wyremontowane, w części wyposażone i będzie i jest do dyspozycji Pilan, którzy znajdują się w takiej sytuacji przejściowej, że jeszcze własnego mieszkania nie mają, a zamieszkiwać za bardzo nie mają gdzie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, po pierwsze sporo szkoleń, zajęć różnego typu warsztatowych, szkoleń praktycznych dla osób bezdomnych. To jest kwestia pełnej diagnozy, opracowania tych dokumentów. Myśmy sprawdzili sytuację, chociażby mając do dyspozycji te dane, które mamy na ponad 1300 rodzinach w Pile, anonimowo oczywiście, ale sprawdziliśmy, jaka jest skala w ogóle zadłużeń tych gospodarstw, jak należy na to patrzeć, zwłaszcza jeśli chodzi o kwestie mieszkaniowe. Także utworzono i wyposażono ten punkt informacyjny przy akcji humanitarnej Życie i to wszystko zostanie, prawda, na terenie miasta Piły. Oprócz tego zostaną te wartości takie jak no, chociażby to partnerstwo, które się zaczęło już wcześniej, a w tej chwili osiągnęło taką formę, z której chcielibyśmy startować już dalej. Będą dokumenty strategiczne, w jaki sposób się zabierać do rozwiązywania problemów. Także te na bieżąco zaś,
I to również będą działania zmierzające do pozyskiwania kolejnych środków, również z Unii Europejskiej,
oczywiście czekamy w tej chwili jeszcze, jak się ułożą sprawy kolejnego finansowania, budżetowania, ale w poprzednim tym rozdaniu jednak na wiele rzeczy można było środki uzyskać, a poza tym my też nie możemy jako ośrodek patrzeć na jakieś fragmenty działalności. My mamy także środki unijne na aktywizację bezrobotnych, natomiast pośród osób bezdomnych dłużej bądź krócej znacząca grupa jest w wieku aktywności zawodowej, zdolna do pracy, często z dużą przerwą powiedzmy, jeśli chodzi o aktywność zawodową, ale jakimś potencjałem i wymaga powiedzmy przekwalifikowania, dokształcenia, żeby mogli wejść na rynek pracy i znaleźć środki na życie własne.
który należy wykorzystać po prostu. Pani dyrektor, to w takim razie ja życzę, myślę, nie tylko w swoim imieniu, żeby to wszystko się udało, żeby to partnerstwo istniało, żeby się jeszcze rozrosło, bo pomocy nigdy nie za wiele. No i żeby udało się i zdobyć kolejne pieniądze i pomóc przede wszystkim jak największej ilości osób. Wanda Kolińska, dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, lidera partnerstwa lokalnego. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.